Dobra, oglądamy. Zaginione gry sieciowe od Kacpira. Vibe filmików Kacpira jest dowalony.
Ktoś może zadać pytanie. Cześć, czemu cię goni Electric Man z gry flashowej Electric Man dwa? Nie wiem.
Okej.
Sp- sp- spróbuję utrzeć mu nosa.
Okay. Zarąbiste są te animacje.
Chryste. Nie, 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 nie.
Dzięki papaj za suba. Ty, kto nie widział takiego budynku w życiu? Poczekaj. A, takiego o, to życia nie zna.
Znajdujemy się w tym samym biurze, w którym nakręcono taki filmik. Zaginione gry sieciowe dwa.
Ano.
Tak, to prawda. To jest to samo miejsce. No, piętnaście lat temu popularne były gry flashowe.
Ej, pamiętam to jedno.
Istnieją zarówno zapomniane, takie zaginione gry flashowe, gry, po których do dzisiejszych czasów zachowało się nic.
Oho! To też kuźwa pamiętam.
Zero zdjęć, zero dokumentacji, zero dowodów, że jakaś gra w ogóle istniała. No i o właśnie takich przykładach mówiłem w dwóch poprzednich częściach, nie? Oglądasz w tym momencie część numer trzy, rozumiesz?
Będzie jeszcze czwarta, zobacz, została zlikowana. Nieźle. Ej, Flappy Bird jest koksem. Nie gadaj, że Flappy Bird nie ma dowodu na jego istnienie.
Mm, początek dwa tysiące czternastego. Tematem numer jeden była aplikacja Flappy Bird. No.
To już dziesięć lat temu było? O Jezu, to jest tragedia, stary. Tragedia. Ja pamiętam, że była taka gra potem jeszcze, Don't Touch the Spikes. I to było zarąbiste. Miałeś dwie ścianki, pojawiały się kolce i musiałeś skakać pomiędzy tym jakby tak. Fajne, fajne.
Ty, idealnie mija akurat dziesięć lat od tych wydarzeń. Flappy Bird powstało w dwa tysiące trzynastym. Stworzenie tej gry zajęło twórcy trzy dni? Coś takiego.
No to jest banalne. W sensie było masa filmików, które pokazywały, jak stworzyć Flappy Birda, nie? Dla takich początkujących programistów. Pamiętam, że to, to trudne nie było.
Pół roku potem
Bo to nie chodzi o to, czy coś, coś jest skomplikowane, czy nie, tylko trzeba mieć dobry pomysł.
nastąpił nieoczekiwany wzrost popularności. Tutaj, o, w chuj o tym głośno było, nie? Powstawały copycaty tej aplikacji. Gry przeglądarkowe z lobby zapełnionym ludźmi.
No, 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 w cholerę.
Co jeszcze? No, każdy nagrywał filmiki o tym, aby podpiąć się pod trend. Zasady.
Wiadomo.
Klikasz, przyciskając się między rurami, no nie?
No nie.
No i wszystko.
No w sumie ta. Powiem tak, ta, to jest gra z tych, które po prostu jak jesteś niedobry, to po prostu zaczynają być nudne.
Mimo prostoty,
No bo co? <laughs> Co więcej.
Gra okazała się kontrowersyjna. Plotki, które pojawiały się na temat twórcy gry, to był taki mayhem. Najpierw wścibskość mediów, no tam wyliczali, ile twórca zarabiał. Okej, okej.
O Jezu, to jest straszne, jak każdemu nagle zaczyna przeszkadzać, że ktoś się czegoś dorobił, bo co, to jest, to jest typowa ludzka cecha. Coś komuś wyszło, to trzeba się do tego przysrać.
Nie wnikam, to się zdarza często.
<sighs>
Potem nieprawdziwa plotka, że kupował sobie pozytywne recenzje na App Store. Potem narracja, że jego gra jest uzależniająca. <laughs>
No kto by się spodziewał, nie? O, <laughs> TikTok.
Okej, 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 okej. Potem był ten taki artykuł, że jakiś dzieciak swojego brata, a w nagłówku było napisane, że to przez Flappy Bird.
Serio?
Że tam nie dał mu zagrać, czy coś takiego.
A daj spokój, Jezu.
I potem wisienka na torcie.
To jest tak, jakby pozywać McDonalda o to, że dwóch chłopaków pobiło się o kanapkę. No, ale skok logiczny.
Artykuł kłamiący, że autor rzekomo popełnił...
Co ty gadasz?
No. W piku popularności gry jej autor podjął decyzję o usunięciu aplikacji z App Store i Google Play.
A tą plotkę chyba słyszałem o autodestrukcji.
Instalkę można dzisiaj znaleźć w internecie, chyba. Aha, czyli to nie jest zaginiona gra. Właśnie tutaj pojawia się powód krytynie. Czemu to w ogóle dodałem do listy? Wiesz, wiesz o co chodzi? Powody, miniaturka. I mój kumpel pół roku temu gdzieś mnie uświadomił. Słuchaj peda, jak masz Flappy Bird na starym telefonie, to możesz sprzedać ten telefon drożej. Odparłem, nie, to nieprawda. Znaczy wiem, że było tak dziesięć lat temu, ale że trwa to nadal? Ale faktycznie, Flappy Bird oryginalnie pobrany z App Store przed jego usunięciem w dwa tysiące czternastym roku jest uznawany za przedmiot
Ja się dzisiaj dowiedziałem, że ta aplikacja zniknęła, powiem szczerze.
kolekcjonerski. I taki proceder ma miejsce. Ciekawe. W takim razie dziękuję mojemu koledze z gimnazjum, co mi to odinstalował.
Gratuluję.
Ten web jeszcze wierzył w to, że Mario się pojawia przy tysięcznej róże, bo zobaczył jeden spreparowany filmik, nie?
O nie.
Nie, gratulacje mózgu.
Ty.
Moment, powiedz mi, co sądzisz o Facebook w dzisiejszych czasach?
Nie znam tego. Co sądzę o Facebook?
Bo czy też
Uważam, że Facebook jest totalnym useless, useless rzeczą. Od lat mam deaktywowany i używam tylko Messengera. Jakby, gdyby nie Messenger, to w ogóle bym nie miał styczności z tym.
tak macie, że przyciszasz sobie odtwarzacz, no nie, ale jak powiększasz
A i tak, kurde, na Messengerze to nie wiem, raz na miesiąc czy coś.
ekran, to daje ci na maksa, chyba. Ja tak miałem kiedyś, teraz mam odwrotny problem, że mi się całkowicie wy...
Kiedyś to były takie czasy...
Top trzy najpopularniejsze strony
O, <laughs> co jest? Kiedyś to były takie czasy, że miałeś jeszcze grupę klasową na, na fejsie, byli hajsownicy Gimpera, jakieś inne rzeczy. Teraz proszę cię, człowieku, walić Facebooka. Kogo to obchodzi?
internetowe, o. <laughs> Co ty tu robisz nadal?
Ja Facebooka
To jest porąbane, jak się pokoleniowo to zmieniło, bo zamiast, bo ta aplikacja była zapchana przez gimnazjalistów w pewnym momencie, a teraz jest zapchana przez stare baby, co gadają o polityce i o tym, jakie są super.
założyłem jedenaście lat temu tylko po to, by grać w gierki, które tam były wówczas. W efekcie motyla nadal mam tam konto. <laughs> Nie, nie wiem po chuj tak szczerze. A gierek nie ma już. Ostatnio mówiłem o Icy Tower.
Dowalone było.
No, tak to prawda, mówiłem o tym. Yy, teraz powiemy o Stick Run. Stick Run to była kompetytywna gierka, co się ścigasz, omijasz przeszkody, wygrywa ten, kto wytrwa najdłużej. Wiesz, o co chodzi?
Tak.
Jakieś ubranka tam były chyba, jakieś rangi, coś.
Ale w to nie grałem.
Ja tej gry nie widziałem na oczy od dziesięciu lat, także odtwórzmy sobie gameplay, zobaczmy. Dobra, mamy trochę gameplay, zobaczmy sobie. Kurwa, ta, te awesome face'y, nie? Tak, tak, faktycznie były te
Wiecie, co jest fajne? Jak sobie pomyślisz o tym, że chcesz coś znaleźć w internecie, to to znajdziesz. W sensie dziesięć czy piętnaście lat temu jeszcze zdarzało się trafić na jakiś temat, który nie został skowerowany, pokryty przez jakiś YouTube video czy cokolwiek. Teraz nie ma chyba rzeczy, która by się na YouTubie nie znalazła. Naprawdę. Czy na YouTubie, czy w Google. No generalnie kiedyś jeszcze była taka, był taki, był taki bufor, że mogło czegoś nie być w necie. Teraz wszystko jest w necie. Wszystko.
kosmetyki. Każda
Jeszcze dziesięć fake informacji wokół tego.
gra flashowa musi mieć ten kosmetyk. No nie, no bez tego się nie da. Dobra, zobaczmy grę.
Trollface? T F T F.
Faktycznie było coś takiego, że się strasznie poza twoim stickmanem wszystkie inne się zacinały. Będzie coś takiego, że one znikną.
To dobrze czy źle? Znaczy, to, że mamy dostęp do informacji, jest zarąbiste. To, że ludzie nie potrafią rozróżniać informacji prawdziwej od fałszywej, no to jest pewien problem cywilizacyjny wręcz. Ale to zawsze tak było, nie?
Tak, zniknęły. Zniknę, znik, znik. Tutaj wygląda na to, że niby, że koleś został sam.
Ja uważam, że w czasach A I nie ma co wierzyć w cokolwiek.
Boom. I co? Przegrał.
Back to the bone.
Ja nie wiedziałem, że ta gra jest tak popularna. sześć milionów polubień, oni postują do dzisiaj.
Co? Serio?
Na pierwszy rzut oka koleś napisał tutaj w języku angielskim, ale on napisał w języku prawdy, to prawda. Nostalgia.
Oh, this is a nostalgia overload.
Jezu, dwanaście lat temu artykuł. Okej, z tego co sprawdziłem, pracują aktualnie nad Stick Run dwa, a serwery do jedynki są wyłączone, więc nie jest to definitywny Lost Media.
Nie no, błagam.
Ma aktywne community i wszystko. Widzowie, wybaczcie za przerwę, teraz, ale mamy sponsora. No, ja Z W.
Surfshark. No spoko. Surfshark, V P N, tak jest, reklamka.
Kiwarkę bez re... Wideo nie jest dostępne w twoim... Możesz to wypróbować amerykańskie.
Działać działa, kiedyś testowałem i masz kod Kacpira.
Kacpir. Przy zamówieniu masz
Okej, lecimy dalej.
Are you hungry?
A, ale szanuję za zrobienie jakiejś takiej oryginalnej reklamy dla nich.
Why not have some Pringles?
Ten, jak chcecie znaleźć na siłę media do gier sieciowych, wystarczy rozejrzeć się po
Teraz mnie tak jeszcze taka dygresja. Wiecie, kto robi chyba najlepiej reklamy? W sensie tak najbardziej sprytnie? mister Beast. W sensie, no kto by się spodziewał, nie? Ale chodzi o to, że on wplata te reklamy co chwilę pomiędzy content przez jakieś dwie trzy minuty i nie możesz tego skipnąć, bo ominiesz część odcinka przez to. I jakby musisz obejrzeć jednocześnie reklamę, ale jakoś ci nie przeszkadza, bo jest też odcinek. Bardzo sprytnie to robi.
Advergame'a.
Cwaniaczek.
Wystarczy, że jakaś korporacja zrobiła Advergame w, nie wiem, dwa tysiące dziewiątym i był on dostępny do zagrania tylko przez miesiąc na ich stronie internetowej i... Znalazłem, znalazłem Lost Media! Ostatnio mówiłem o grze od Heja. Wcześniej jeszcze o grze od Władcy Much w okresie, gdy mieli te produ- produkty typu cola.
Heja.
Wcześniej jeszcze o grze od Knorr. Tak, to prawda, mówiłem o tym wszystkim.
Co? Będzie trzeba obejrzeć te wcześniejsze odcinki chyba.
No, posłuchaj. Pringles w dwa tysiące piątym zrobiło Advergame, po którym zachowały się jedynie dwa uploady na YouTube.
Co?
Nic więcej. No.
Oho.
W gierce brał udział jakiś tam e, aktor, któremu udzielaliśmy odpowiedzi na pytania, co nie? Za które on ci dawał tuby Pringles.
Wiecie, co jest przypałowe? Że ja pamiętam czasy, jak Pringles było za sześć złotych. <laughs> I to były dalej te droższe chipsy.
O, tutaj są. E, zastanawiało mnie w sumie, czy ta gra była dżem, czy koal, bo jeżeli były to pytania z wiedzy ogólnej, to
Nie wkurzaj. Przypominam ci, ile masz lat, nie? <laughs> Teraz jest za sześć euro. No to już zależy gdzie, nie? Ale no w Polsce ile kosztuje Pringles? Z dwanaście ziko? trzynaście? Coś takiego, nie? Szczerze, te ceny nawet teraz jakby i zwykłe chipsy, i Pringlesy kosztują w ciul, więc możesz sobie kupić Pringlesy, bo i tak zapłacisz w ciul. Kiedyś to się nie opłacało kupić Pringlesów, bo inne były tańsze, a teraz to nawet jak są tańsze, to i tak są drogie, więc w sumie wywalone.
to ta, ta, ta gierka mogłaby być kinda byzyn, nie? Faktycznie. E, coś jak e, ta, fleszówka milionerów. Ale jak pytania
O Jezu, no kto w to nie grał? Ty! Ja w to napieprzałem u dziadków. Z dziadkami grałem i próbowaliśmy zgadywać.
dotyczyły tylko chipsów Pringles, to... <laughs> Nie no weź. Niestety pewnie tak było. Większość Advergame raczej nie jest warta odnalezienia, co nie? Co absolutnie nie oznacza, że nie ma flashowych Advergame, co są byzyn. Choćby ta jest byzyn, ta jest byzyn, ta jest byzyn, ta jest byzyn. Ale w większości sytuacji to...
Business in it.
Nie no, daj spokój.
I am rich. <laughs> Co?
Wrócimy sobie do aplikacji. Backstory jest takie. dwa tysiące trzynasty, gdy byłem w gimnazjum,
Ty, Thanos zgubił kamyczek.
aplikacji. Backstory jest takie. dwa tysiące trzynasty, gdy byłem w gimnazjum, przeglądałem sobie Wiedza Bezużyteczna. <laughs> Pamiętacie ten serwis? On
Stary! Ja... Dobra, uwaga. Kto tak miał? Może ja byłem tylko taki posrany, ale miałem aplikację wiedzy bezużytecznej i codziennie przed spaniem w gimnazjum czytałem ze pół godziny tego.
był wtedy poppin', nie? I przeczytałem to.
Najdroższą aplikacją na świecie jest I am Rich.
Dosłownie.
Zakupiło ją jedynie osiem osób, po czym została usunięta po jednym dniu. Aplikacja do niczego nie służy.
Sprytne.
Po kliknięciu w grafikę Rubinu użytkownik dostawał powiadomienie, że dzięki niemu autor aplikacji wzbogacił się o tysiąc dolarów. No, no i tak na oko wyglądał ten post na Bezużytecznej. I próbowałem znaleźć oryginał, co nie? Na Web Archive. Wszystkie snapshoty z dwa tysiące trzynastego. Bez rezultatów. Nawet
Ej guys, niedługo merch, będzie dziesięć bluz, każda za tysiąc złotych, totalnie limitowane, nie? Jak coś.
jakbym znalazł, to
Z napisem I am rich. Nie, lepiej, może zmieńmy trochę. Rich Zone.
niewiele by to dało, bo pod każdym postem, gdzie trzeba było tam wstawić źródło informacji, to ludzie często wpisywali sobie tam wiedza własna. <laughs> Oki, ale znalazłem mimo to <laughs> i tak, to było to, to było to. sto kilobajtów, tysiąc dolarów.
Co ty gadasz?
Autor tłumaczył tutaj, iż widząc, jak ludzie narzekają na aplikacje droższe niż dziewięćdziesiąt dziewięć centów, postanowił zrobić taką apkę dla beki. Dla pompy.
Beka.
No, podoba mi się, jak mogłeś wrzucić na App Store byle gówno, <laughs> dać maksymalną cenę i nikt tego nie weryfikował. Ziom
No, to jest porąbane. Ale potem już jednak się mocno pozmieniała ta polityka i dobrze, przynajmniej ludzie nie pobierają wirusów, nie?
zarobił sześć tysięcy dolarów za ten popis. Tak o. S? Tutaj jedna z recenzji.
A to jeszcze, kurde, stare dolary, nie? W sensie, no, chodzi o to, że przedinflacyjne. Fajne. Fajne dolary.
Kliknąłem to przez przypadek i <laughs> pobrało mi szmal z konta, pobrało mi kasę, usuńcie to, usuńcie. Chciałoby się teraz powiedzieć, aplikację widziało tylko osiem osób. Nie uwieczniono jej nigdy na taśmie.
Nie, no nie.
Ale nie, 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 nie. Są nagrania imitujące, jak to wyglądało. Okej. Okay. W tej aplikacji pisało tak. Jestem bogaty, zasługuję na to, jestem...
Pisało?
W tej aplikacji pisało tak.
<laughs> Czekaj, czy on zrobił specjalnie wstawkę? Nie mówi się pisało, tylko było napisane? No właśnie. <laughs>
Tak, jestem bogaty, zasługuję na to, jestem spyk, zdrowy i osiągnąłem dużo.
Tak coś czułem.
Jestem bogata i zasługuję na to, co najlepsze w życiu. Moje bogactwo rośnie z każdym dniem. Mam
Nie wiem czemu, bałem się, że bogata się zrymuje z fagata. Przez chwilę miałem taki stres.
wiele źródeł dochodu, które przynoszą mi zyski.
<clears throat> W sekcji komentarzy mamy wątpliwość ludzi, czy ta aplikacja w ogóle istniała.
Back to the bone.
No, no, pewnie było to coś na wzór legendy miejskiej, pewnie jo. No, mnie ciekawi tylko, czy ta sytuacja miała wpływ na App Store. W takim sensie, że czy wprowadzili zabezpieczenia niwelujące takie zdarzenia. Pewnie nie. No, no, to jest Apple. Widzieliście te ładowarki?
<laughs> Ej, ale powiem wam szczerze, kupiłem sobie ostatnio słuchawki i teraz zrobili taki kam- y, kabelek w oplocie. W końcu chyba się psuć nie będzie po dziesięciu latach. <laughs> Nice.
Ostatni temat. Windows X P. Pamiętasz to? Pamiętasz to?
No, no, no.
Pamiętasz to? W zakładce gry, tutaj poza tymi, były też online. Nie musiałeś używać przeglądarki. Łączyło cyby z innym człowiekiem, który w tym samym momencie też korzystał z Windows X P.
A to tego nie używałem.
Co nie? Jakieś karcianki, warcaby. W bardzo ślicznej, ślicznej takiej grafice typu Microsoft Paint.
Ja bardzo lubiłem na Windowsie siedem grać w szachy i ustawiałem im taki wygląd mega ładny, taki królewski, był taki marmurowy stół i takie ładne te, o Jezu, były, figury były super.
To jest piękne.
Fajnie się grał w te szaszki.
Pamiętajcie, że paintowy pędzel, ten stary paintowy, to najlepszy pędzel. Na nim częściowo robię animację. Jeżeli chciałbyś zagrać w którąś z tych gier dzisiaj, to lol micie, bo wyłączyli serwery już pięć lat temu. Koniec filmu. Tutaj mam pytanie, czy będzie kolejna edycja jeden z dziesięciu o YouTube? Yy, nie było, bo nie chciało mi się tego robić już. Ale naładował mi się cooldown, więc ta, ogłaszam, że najbliższy film na moim kanale to będzie jeden z dziesięciu o YouTube, edycja czwarta.
Let's go! Oj, to obejrzymy! Jezu, ja pamiętam, jak to oglądałem, jak byłem widzem jeszcze ten, troszkę oglądałem Mandzia, pamiętam, podczas pandemii streamów i on lubił sobie i oglądać, i chyba wziąć udział nawet w tym. Także no, pamiętam, że to była bardzo przyjemna seria u Kacpira. Spoko filmik, spoko filmik, fajne, fajne, polecam.